Witajcie, kochane dziewczyny, w ten piękny majowy poranek. Cieszę się, że razem ze mną chcecie się modlić i rozważać Słowo Boże. Na początku chciałabym serdecznie podziękować każdej z Was, która w ciągu tego tygodnia otworzyła, weszła, przesłuchała poprzedni filmik i modliła się razem ze mną. Nie wiem, dlaczego to zrobiłaś, czy z ciekawości, czy po prostu zawsze tak robisz, czy przez przypadek weszłaś tylko na ten filmik, ale bez względu na to, jak to zrobiłaś, chciałam Ci powiedzieć, że zrobiłaś to z inspiracji Ducha Świętego. Dlaczego? Powiem za chwilę. Zapraszam na sobotnią modlitwę kobiet. Myśl o tym, żeby nagrywać Boże filmy na YouTubie, pojawiła się w moim sercu bardzo dawno temu, gdy moje dzieci w szkole uświadomiły mi, że istnieje ktoś taki jak YouTuber i że można w ten sposób właśnie prezentować swoje myśli, zdolności. Wtedy pierwszy raz pomyślałam, że świetnie byłoby nagrywać takie filmy ze swoim świadectwem, ze świadectwem Bożego działania. Ale nie myślałam, że mogłabym to robić ja. Znaczy pojawiło się coś takiego, ale pomyślałam, że ja się do tego niekoniecznie nadaję, że na pewno są lepsze osoby, które mogłyby to robić. I zostawiłam to. Mniej więcej 2 lata temu usłyszałam takie silne powołanie, że w końcu mam zacząć to robić, potwierdzone przez moją serdeczną przyjaciółkę, która właśnie w tym momencie, gdy ja o tym myślałam, zadzwoniła do mnie i powiedziała, żebym się za to zabrała. I wtedy, wiecie, poczułam coś niesamowitego, tak jakby naprawdę, tak jakbym złapała wiatr w żagle. Od razu miałam pomysł, miałam ogromną radość, od razu byłam niesamowicie zapalona do tego Bożego dzieła. I tak się właśnie zaczęło. Oczywiście, gdybym zaczęła to robić wiele lat temu, może byłoby zupełnie inaczej. W tej chwili jest tysiące osób, które nagrywają filmiki na YouTubie, ale ja powiedziałam Panu, że bez względu na to, ile będę miała wyświetleń, jeżeli choć jedna osoba spoza naszego kościoła da mi znać, że ten film w jakiś sposób ją dotknął, poruszył, to znaczy, że mam to robić. Jednak w trakcie nagrywania, w trakcie tego Bożego dzieła miałam różne chwile. Czasami jednak pojawiały się wątpliwości, szczególnie wtedy, gdy wyświetleń było bardzo mało. Czy rzeczywiście to Boże powołanie, czy po prostu ja sobie coś wymyśliłam po to, żeby, nie wiem, coś sobie udowodnić. Ale zawsze właśnie wtedy przychodził ten SMS, że ktoś został poruszony. I tak było też ostatnio. Miałam takie silne zawahania i właśnie myśli, czy dalej to ciągnąć, czy kontynuować to dzieło. I tak myślałam, czy może jednak przestać nagrywać.
I przyszedł wtedy SMS od jednej osoby spoza kościoła, że została poruszona. I to było takie potwierdzenie dla mnie, że nie chodzi tu o wyświetlenia, ale o to, żeby chociaż jedna osoba była dotknięta Bożym Słowem. Wiecie, ale tydzień temu byłam na takim niesamowitym czuwaniu modlitewnym i w czasie modlitwy uwielbienia miałam taki czas pokutowania przed Panem. Bóg niesamowicie dotknął mojego serca, przeniósł mnie w takie miejsce Bożej obecności, radości, szczęścia. Gdy wracałam z tego czuwania, powiedziałam z takiej głębi serca do Boga: Boże, fajnie byłoby, gdyby się okazało, że tych wyświetleń byłoby nagle więcej. Mimo tego, że ktoś napisał, że został dotknięty, to byłoby mi miło, gdyby jednak więcej osób zaglądało na tą naszą modlitwę kobiet. Wiecie, gdy obudziłam się w niedzielę rano i popatrzyłam na komórkę, okazało się, że wyświetleń jest 170 i dziękowałam Panu bardzo, bo nigdy tyle nie było w niedzielę rano. Jednak po chwili przetarłam oczy i okazało się, że to nie 170 wyświetleń, a 370. Po prostu pomyślałam sobie, że Bóg jest niesamowity, niesamowicie dobry i nawet takie drobne rzeczy, jak filmiki na YouTubie, są dla Niego ważne, jeżeli robimy je na Bożą chwałę, jeżeli to są jakieś pragnienia naszego serca głębokie, które Jemu oddają cześć. Na dzień dzisiejszy filmik ma 800 wyświetleń ponad, czyli dużo więcej niż, trochę więcej niż ten, który nagrywałam pierwszy raz 2 lata temu. I dlatego wierzę w to, że jeżeli wchodziłaś na ten filmik, jeżeli go słuchałaś, to zrobiłaś to właśnie dlatego, że Duch Święty cię do tego pobudził. Chociaż może sama o tym nie wiesz. To takie moje świadectwo, że Bóg jest niezwykły, niesamowity, że nas bardzo kocha i że chce z nami współdziałać. W liście do Efezjan w 3 rozdziale, w 20 wersie czytamy: Temu zaś, który mocą działającą w nas może uczynić nieskończenie więcej niż to, o co prosimy, czy rozumiemy. Jemu chwała w Kościele, w Chrystusie Jezusie, po wszystkie pokolenia wieków wieków. Amen. Tak. Jeżeli Bóg powołał cię do jakiegoś dzieła, to rób to, to rób to. Nawet jeżeli nie widzisz od razu owoców, nawet jeżeli przychodzą chwile zwątpienia, nawet jeżeli ludzie ci mówią, żebyś tego nie robiła, jeżeli wyraźnie poczułaś, że Bóg cię do tego powołał, to nie zatrzymuj się, a idź za tym głosem. Możesz pytać Pana, żeby to potwierdzał. Jestem pewna, że jeżeli to jest Boże dzieło, to Bóg to potwierdzi. I niesamowite są te słowa, że Bóg mocą działającą w nas może uczynić nieskończenie więcej niż to, co prosimy czy rozumiemy. Ja nie spodziewałam się 800 wyświetleń. Myślałam, że może będzie 400, żeby tak było.
Ale tu nie chodzi tak naprawdę o wyświetlenia. Chodzi o to, że Bóg chce działać niesamowite rzeczy, ale mocą, która działa w nas, czyli przez ciebie i przeze mnie. On nie będzie działał sam, On potrzebuje twoich rąk, potrzebuje twojego czasu, potrzebuje twoich ust, potrzebuje twoich uszu, twoich oczu. Potrzebuje po prostu całą ciebie, po to, żeby Jego moc mogła się przez ciebie wylewać. Jeżeli poddasz Mu się, jeżeli pójdziesz za tym głosem, bez względu na sytuacje, które będą cię spotykać, bez względu na słowa krytyki, które będą cię spotykać, to wtedy zobaczysz, jak Jego moc się z ciebie wylewa, jak On niesamowicie działa i naprawdę poczujesz się szczęśliwa, poczujesz się spełniona i pełna radości. Zapraszam Was do wspólnej modlitwy. Podziękujmy naszemu Tatusiowi w niebie za to, że działa w nas przez Jezusa Chrystusa, przez swojego Syna Jezusa Chrystusa i za to, że chce działać w nas nieskończenie więcej niż pragniemy, czy rozumiemy, czy jesteśmy w stanie sobie w ogóle wyobrazić. I tak jest, rzeczywiście, jeżeli się Mu poddamy, to po prostu Jego dzieła są niezwykłe i zadziwiające. Panie, dziękuję Ci. Dziękuję Ci za to, że Ty chcesz działać przez nas. Dziękuję Ci, Panie, za każde miejsce powołania. Dziękuję Ci, Panie, za to, że wybrałeś nas i powołałeś do dzieł, które z góry przygotowałeś, abyśmy je pełniły. Dziękuję Ci, Panie, za to, że gdy przychodzą chwile zwątpienia, jakieś trudności, gdy zastanawiamy się, czy to rzeczywiście jest to miejsce, które Ty masz dla nas, Ty przychodzisz i działasz z potężną mocą i wśród znaków i cudów pokazujesz, że współdziałasz razem z nami. Dziękuję Ci, Panie, za to, że wybrałeś właśnie nas, za to, że dałeś nam ręce, które są gotowe do pracy, za to, że dałeś nam nogi, które są gotowe do tego, żeby iść i głosić Ewangelię. Dziękuję Ci za to, że dałeś nam czas do tego, żebyśmy mogły poświęcać go innym ludziom. Dziękuję Ci za to, że dałeś nam oczy po to, żeby widzieć tych, którzy Ciebie potrzebują, żeby widzieć Twoją miłość, to wszystko, co sprawiłeś, Twoje dzieła, które są zadziwiające, które są przepiękne. Dziękuję Ci, Panie, za to, że dałeś nam uszy, do tego, żeby słuchać Twojego słowa, które nas przemienia, które nas zapala, które nas ubogaca, które stawia nas we właściwym miejscu, Panie. Dziękuję Ci, Boże. Dziękuję Ci za to, że dałeś nam serce, które potrafi czuć, współodczuwać. Dziękuję Ci za to, że wlałeś w mnie empatię.
Żebyśmy potrafiły kochać Ciebie przede wszystkim, ale też drugiego człowieka. Dziękuję Ci, Panie. Dziękuję Ci, Panie, za to, że dałeś nam wrażliwość na potrzeby innych, na ból, cierpienie. Dziękuję Ci, Panie, za to wszystko, za to, że nas niesamowicie wyposażyłeś po to, żebyśmy szły i przynosiły owoc na Twoją chwałę i żeby owoc ten trwał, Boże. Bądź wywyższony. Ja się o to modlę i dziękuję Ci przez Twojego Syna, Jezusa Chrystusa. Amen. Kochane dziewczyny, tak naprawdę miałam dzisiaj mówić zupełnie o czym innym, ale wierzę, że to świadectwo było, będzie, jest potrzebne nie tylko Wam, nie tylko mi, ale tym jeszcze być może, które nie dołączyły do naszej gromady modlitwy kobiet. Błogosławię Wam, życzę Wam wspaniałej soboty, wszystkiego dobrego. Z Panem Bogiem. Pa, pa.